Myra, Turcja, tam się urodził biskup Mikołaj. A kiedy? A kiedy?
Tysiąc osiemset.
Ja na takiego starego nie wyglądam, bo się z dziećmi zadaję, a kto z kim się zadaje, takim się... Dobrze, nie. siedemnaście wieków temu. Widzicie? I dlatego broda moja taka jest siwisieńka. No, mniej więcej, na przełomie trzeciego i czwartego wieku. A kto, a kto, ale to nie każdy może, bo od razu jak ktoś moją brodę chciałby pogłaskać, to, ale, a gdzie tu, o, o, rączki przy sobie. Patrzcie, ja wiem, kto ma jeszcze brodę na tym trawniku. Popatrzcie, tam stoi brat Marcin. Widzicie? Brat Marcin też się zadaje, brat Marcin z Mikołajem i przynajmniej ma porządną brodę. Widzicie? Ma porządną brodę. Słuchajcie, powolutku myślę sobie, że chyba będziemy zaczynać, co? Bo wszyscy, bo wszyscy, a skąd wy jesteście? Głośno!
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali się ukłony w pokorze Tobie serca o Boże.
Tego
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Anioł Pański sam ogłosił
Ten dziwy
jak
Nie słyszeli jak żywi.
Ale cicho!
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Pięknie.